Fort Trump.
Fort Trump?
They've long wanted to have a larger presence.
Rozmawialiśmy o dużym projekcie, który odnosiłby się także do specjalnego fortu.
Fort Trump, który tu na tych terenach może powstać i wiemy, że są chętni i zainteresowani.
Mam wielką nadzieję, że wrócimy do pomysłu Fort Trump, ale jest zbyt wcześnie, żeby mówić o szczegółach. Koniec cytatu. Tak powiedział prezydent Karol Nawrocki w wywiadzie dla Interii. Jeśli ktoś nie wie, to Fort Trump to nazwa stałej dużej amerykańskiej bazy w Polsce, jaka postulowana była przez Donalda Trumpa za jego poprzedniej prezydentury. Taka baza miałaby przypominać niemiecki odpowiednik w Ramstein, gdzie stacjonuje około czterdzieści tysięcy amerykańskich jednostek, w tym kluczowe myśliwce oraz inne duże jednostki. Ramstein to praktycznie osobne miasto, które znacząco wzmacnia lokalną niemiecką gospodarkę.
Rozmawialiśmy o dużym projekcie, który odnosiłby się także do e, rodzaju e, mm, specjalnego fortu czy miejsca, w którym nie tylko rozwijałyby się e, siły amerykańskie, ale także byłoby to miejsce rozwoju dla gospodarki, dla ekonomii, dla pewnego joint venture czy współpracy między firmami technologicznymi, firmami, które znajdują się w Stanach Zjednoczonych i zechciałyby inwestować, czy firmami polskimi, które korzystają z potencjału technologicznego Stanów Zjednoczonych. Więc ta dyskusja odnosiła się do takiej stałej obecności dużego projektu, który, mam nadzieję, uda się zrealizować za mojej prezydentury, za prezydentury Donalda Trumpa, przy współpracy także z Ministerstwem Obrony Narodowej.
Polska ma już amerykańskie bazy Kamp Kościuszko w Poznaniu czy Redzikowo, odpowiedzialne za system przeciwlotniczy. W Poznaniu ulokowane jest wysunięte dowództwo piątego Korpusu i to tam stacjonuje najwięcej z dziesięciu tysięcy amerykańskich żołnierzy, jacy ulokowani zostali w Polsce. Jednak wobec zagrożenia rosyjskiego oraz wzmacniania wschodniej flanki NATO, Polska, jak i cała Unia Europejska potrzebują dużej bazy w regionie środkowo-wschodniej Polski, która będzie głównym elementem odstraszania. Na ten moment kilku polskich polityków sugeruje możliwość powrotu do rozmów z Amerykanami na ten temat, zwłaszcza po udanej wizycie Karola Nawrockiego w Waszyngtonie, ale brakuje jeszcze konkretów. Zwłaszcza zaniepokojenie wywołał brak twardej reakcji Donalda Trumpa na rosyjskie drony, jakie wleciały w polską przestrzeń powietrzną.
What's your reaction to Russian drone incursion into Poland?
Uh, could have been a mistake. Could have been a mistake, but regardless, uh, I'm not happy about anything having to do with that whole situation. But hopefully it's gonna come to an end.
Jednak w polityce nie ma miejsca na obrażanie i wschodnia flanka realnie potrzebuje dużej bazy, która cofnie marzenia Putina o wycofaniu NATO za linię Odry, który postuluje to już od wielu lat. Właśnie dlatego w dzisiejszym materiale chciałbym przeanalizować, gdzie Fort Trump mogłoby powstać, jakie są obecnie na to szanse oraz jaka lokalizacja faktycznie miałaby tutaj sens. Zapraszam na dzisiejszy materiał. Aplikacja X T B oferuje bezpłatny kurs dla początkujących inwestorów. Rejestrując konto w X T B z kodem BEDNARSKI otrzymasz dostęp do wyjątkowych materiałów edukacyjnych, które krok po kroku wprowadzą Cię w świat finansów. Szczegóły znajdziesz w opisie tego filmu. Na naszej stronie tuncia kropka p l znajdziesz prawdziwe chwile przyjemności zamknięte w słoiczkach i pudełkach. Aromatyczne herbaty, miód świętokrzyski prosto z pasieki i kremy orzechowe robione z sercem pod naszą marką Orzech. To wszystko znajdziesz także w gotowych zestawach, elegancko zapakowanych, dopracowanych w każdym szczególe, idealnych na prezent albo po prostu, żeby sprawić sobie odrobinę przyjemności. Także zajrzyj po nasze najlepsze produkty i wybierz coś dla siebie. Pomysł stworzenia w Polsce dużej stałej bazy wojsk amerykańskich, nazywanej roboczo Fort Trump, jak już wspominałem, pojawił się po raz pierwszy w dwa tysiące osiemnastym roku, w czasie prezydentury Donalda Trumpa. Ówczesne rozmowy między Warszawą a Waszyngtonem były prowadzone na wysokim szczeblu, a strona polska deklarowała nawet gotowość przeznaczenia kilku miliardów dolarów na infrastrukturę wojskową.
Uśmiechałem się do pana prezydenta, że chciałbym, żeby udało nam się wspólnie stworzyć bazę amerykańską stałą, którą nazwiemy Fort Trump w Polsce. Wierzę w to głęboko, że jest to możliwe i jestem przekonany, że taka decyzja jest zarówno w polskim interesie, jak i w interesie Stanów Zjednoczonych.
Idea zakładała stworzenie w Polsce odpowiednika niemieckiego Ramstein, co miało nie tylko wzmocnić bezpieczeństwo wschodniej flanki NATO, ale także na stałe zakotwiczyć obecność U S A w regionie. Rozważano kilka potencjalnych lokalizacji. Mówiono o centralnej Polsce, ale także o terenach w pobliżu istniejących poligonów, takich jak Drawsko Pomorskie, które już dziś jest jednym z największych ośrodków ćwiczeń NATO w Europie. Wśród opcji był jeszcze Żagań. Było to jedno z głównych miejsc rozważanych przez Pentagon. Posiada w końcu rozbudowany poligon, dobrą infrastrukturę drogową i komunikacyjną, w tym połączenia z autostradami do Niemiec.
Według polskiej strony M O N za preferowaną wówczas lokalizację wskazał Nową Dębę w województwie podkarpackim, w trójkącie produkcji militarnej Mielec, Stalowa Wola, Starachowice. Problemem tej lokalizacji było jednak położenie po wschodniej stronie Wisły oraz brak naturalnych barier obronnych. W kolejnych latach, choć koncepcja formalnie nie została zarzucona, przeszła raczej w fazę półoficjalnych rozmów i projektów cząstkowych. W efekcie zamiast jednego ogromnego kompleksu powstawały kolejne, mniejsze instalacje wojskowe, jak Redzikowo z systemem obrony przeciwrakietowej Aegis Ashore, czy Kamp Kościuszko w Poznaniu, gdzie ulokowano wysunięte dowództwo piątego Korpusu Armii U S A. Dziś jednak wobec wojny w Ukrainie i eskalacji zagrożenia ze strony Rosji, temat powraca na agendę polityczną. Coraz częściej mówi się, że Polska potrzebuje jednego dużego symbolicznego i strategicznego punktu obecności Amerykanów, który będzie nie tylko militarnym oparciem, ale też czytelnym sygnałem odstraszania wysyłanym w stronę Kremla. Polsce zależy na tym, aby tereny za wschodnią linią Wisły były bezpieczne. Jednocześnie potrzebna jest tam infrastruktura połączona logistycznie z węzłami kolejowymi czy drogowymi. I tutaj rodzi się pomysł, który nie zyskał jeszcze aż takiego rozgłosu, a naprawdę powinien. Już wyjaśniam. Doskonałym miejscem mogłyby okazać się Obice. Gdzie są Obice? W województwie świętokrzyskim. Czemu ten teren byłby idealny? Pomysł trafił do gazet już w dwa tysiące osiemnastym roku, ale wówczas teren ten rozpatrywany był w kontekście utworzenia na nim lotniska w województwie świętokrzyskim. Rzecz w tym, że przez lotnisko komercyjne w Radomiu plan lotniska popadł w zapomnienie. A teraz ponad pięćset hektarów gruntów w Obicach należących do Kielc miało trafić na sprzedaż dla prywatnych inwestorów. Działki są scalone i jest to jeden z największych tak przygotowanych gruntów w Polsce. Potencjalnie na dużą inwestycję. Baza lotnicza Ramstein zajmuje około tysiąc czterysta hektarów, ale początkowo powstała na obszarze około osiemset hektarów. Parametry gruntu są zatem podobne, a dodatkowo mają strategiczne położenie. Osłonięte są od północnego wschodu przez Góry Świętokrzyskie. Dodatkowo znajdują się około sześćdziesiąt pięć kilometrów na zachód za linią Wisły. Mamy zatem dwie naturalne bariery i przygotowaną już infrastrukturę drogową. Jest to jeden z najdalej wysuniętych w Polsce punktów względem rosyjskiego obwodu królewieckiego. To ponad czterysta kilometrów w linii prostej oraz około dwieście pięćdziesiąt kilometrów od granic Białorusi. Pobliskie S siedem łączy te bliskie Kielc tereny z Krakowem i Warszawą. Aktualnie realizowane jest też połączenie S siedemdziesiąt cztery, które połączy ten obszar z autostradą A dwa, stanowiącą jeden ze strategicznych szlaków NATO dla dostarczania uzbrojenia z zachodu. Docelowo ekspresowa S siedemdziesiąt cztery ma mieć połączenie z Via Carpatią, co będzie umożliwiało obsługę całej wschodniej flanki.
Co więcej, Obice mają jeszcze jeden atut. Nie tylko będą połączone z A dwa, ale także z A cztery z kierunku Krakowa. Na dole mamy miękkie podbrzusze w postaci Czech oraz Słowacji. Dodatkowo Obice są położone w centralnym punkcie Staropolskiego Okręgu Przemysłowego oraz aktualnie kluczowego obszaru pod względem produkcji uzbrojenia dla Polski. Jakby tego było mało, województwo świętokrzyskie ma jeden z najwyższych poziomów bezrobocia. Pobliskie tereny wiejskie nie mają silnych perspektyw, a pojawienie się tutaj amerykańskiej bazy byłoby podobnym impulsem gospodarczym dla tej części Polski, jak baza Ramstein w Niemczech. W raporcie U S A I F dotyczącym Local Spending by Individuals z dwa tysiące jedenastego roku podano, że baza w Ramstein generuje około pięć tysięcy pięćset trzydzieści osiem pośrednich miejsc pracy w lokalnych społecznościach. Dzieje się tak dzięki wydatkom osób związanych z bazą. Te informacje przekazało Ministerstwo Wojny Stanów Zjednoczonych. Również w tym raporcie szacowany całkowity wpływ ekonomiczny dla lokalnej gospodarki spowodowany przez Ramstein sięgnął kilku miliardów dolarów wydatków bazy, pracowników i tym podobnych, które zasiliły lokalny budżet. Teraz kilka słów na ten temat powie Wam mój gość, który już w dwa tysiące osiemnastym roku zainicjował ten pomysł.
Słuchajcie, ze mną jest Sebastian Michalski, jeden ze świętokrzyskich przedsiębiorców i pomysłodawca bardzo ciekawego pomysłu, który może się narodzić w województwie świętokrzyskim, konkretnie na terenie Obic. I powiedz, Sebastian, o czym będziemy rozmawiać?
Będziemy rozmawiać o Fort Trump, który tu na tych terenach Obic może powstać. Pomysł już był wymyślany w dwa tysiące osiemnastym roku. Realnie na grunt dwa tysiące dwudziestego roku był na agendzie ministerialnym i w sumie premiera. Pomysł ogólnie pokazaliśmy w Echu Dnia Kielce jako jeden z pomysłów na Kielce. No i w tamtych czasach mógł rzeczywiście wydawać się jako pomysł science fiction, ale na dzień dzisiejszy jest bardzo realny i wiemy, że są chętni i zainteresowani.
A powiedz mi, Sebastian, jaka jest przeszłość tego? Czy już wcześniej, jak mówisz, że były plany, to na jakim etapie one stanęły?
Wcześniej było przygotowanie pod lotnisko cargo i jest opinia środowiskowa oczywiście pozytywna, no ale stanęło to na tym, że po prostu tego lotniska nie ma. My żeśmy wzięli trochę sprawy w swoje ręce prywatnie i staraliśmy się coś z tym zrobić. E, więc są to wbrew pozorom teraz najlepsze grunty w Unii Europejskiej scalone. Jest prawie sześćset tysięcy hektarów, z których y, można wykorzystać nie tylko Fort Trump i lotnisko, ale może być też i cargo, może być hub przeładunkowy. Blisko mamy y, tory szerokie dwanaście kilometrów i tory wąskie dwanaście kilometrów. Więc może tu naprawdę coś zaistnieć ciekawego.
Czyli logistycznie tutaj teren Obic jest naprawdę dobrze usytuowany.
I w kontekście też targów w Kielcach, które są jednymi z najważniejszych targów militarnych w Europie. Co ty o tym też sądzisz?
No myślę, że jeżeli byłoby takie tu duże lotnisko Obice i ten Fort Trump, to myślę, że targi zbrojeniowe zyskałyby czterokrotnie na znaczeniu. Są blisko tory kolejowe i droga S siedem, która spokojnie można było wszystko przetransportować na targi. No i znaczenie byłoby dużo większe, tym bardziej, że możemy wykorzystać dawny okręg przemysłowy Kielc. Mamy tutaj Mesko, mamy też różnego rodzaju zakłady też w Radomiu, więc naprawdę teren mógłby się tu stać hubem wojskowym, logistycznym, transportowym.
No słuchaj, wiemy doskonale, że tak naprawdę w Kielcach, jak są tylko targi, no to tutaj przyjeżdżają ludzie z całej Europy. To nie jest tak, że na te targi to przyjeżdżają tylko i wyłącznie polskie firmy, chociaż bardzo chwali się, jak te polskie firmy faktycznie tam są. Ale no ja widzę Koreańczyków, widzę ludzi z Niemiec, widzę, no to, to jest cały świat tak naprawdę, więc tym bardziej, no dla mnie ta inicjatywa brzmi niesamowicie ciekawie, tym bardziej, że no już tak jak mówisz, w dwa tysiące osiemnastym roku już pojawiały się jakieś plany w tym, w tym temacie.
Mieliśmy przyjemność spotkać się z Koreańczykami pod Sejmem w Warszawie, mhm. którzy się też tutaj wystawiali. Rozmawialiśmy na ten temat i oprócz takiego Fort Trump mogło tutaj powstać wiele firm, które by mogły zaczynać wojskowe startupy. Mhm. Więc tutaj bardziej kierunek w twoim, bo jesteś młodszy, stronę, że można by to naprawdę wykorzystać i, i zrobić potęgę militarną w środkowej Europie. A wiadomo, że czasy są jakie są, więc teraz wszyscy z zaciekawieniem, nawet się sami osobiście do mnie zgłosili i, i ze mną rozmawiali.
A powiedz mi, no bo ty już jednak jesteś trochę w temacie tego i gdzieś tam z różnymi ludźmi rozmawiasz, na ile ci się wydaje, że to jest realne, żeby tam coś powstało, a nawet jeśli nie Fort Trump, to żeby tam była jakaś infrastruktura, no nawet o znaczeniu powiedzmy krytycznym.
E, sprawa jest prosta. Wszyscy politycy w Polsce powinni zagrać jedną melodię i w tej sprawie się w ogóle nie, nie kłócić, tylko po prostu powiedzieć słowo tak, że budujemy. E, teren jest bardzo dobry. My też żeśmy rozmawiali, mamy dwóch kolegów, to się możemy powiedzieć, którzy jeden Polak, który pracuje w Ramstein, a drugi, który lata na F szesnaście w Miami, jest nawet tutaj z Kielc i doszliśmy do wniosku, że jest ten teren bardzo dobry, bo tak jak powiedziałeś, otoczony górami, ale mamy powiedzmy sześćset kilometrów do Berlina, siedemset do Kaliningradu, czterysta powiedzmy do Białorusi, około trzysta do Ukrainy i mamy miękkie podbrzusze typu Słowacja, Czechy, gdzie raczej nas nikt nie zaatakuje, więc teren jest wyśmienity.
Mhm.
No i oczywiście jest o tyle dobry, że sam rejon by na tym bardzo dużo zyskał w każdej postaci. Jeżeli jest mowa, bo żeśmy o tym rozmawiali, że ma być około od dziesięciu tysięcy żołnierzy amerykańskich plus dziesięć tysięcy polskich, to już sam rejon by zyskał dwadzieścia tysięcy żołnierzy. I myślę, że około trzydziestu tysięcy osób zyskałoby nowe miejsca pracy.
To jest taki zastrzyk prawie jednego dużego miasta na województwo, a już nie mówimy o tym, że jednak to są ciężkie pieniądze i ludzie by dużo zarabiali. Mamy też kontakt z Rzeszowem, który naprawdę na tej sytuacji bardzo dużo zyskał.
No widzimy, jak Rzeszów się rozwinął w ostatnich latach. No jednak ta obecność amerykańska no, robi ogromną robotę, tak?
No, robi ogromną robotę. No, na, zaczynając od prostych rzeczy, czyli nawet wynajęcia mieszkania, yy, gdzie wiadomo, jeżeli jest trzydzieści tysięcy osób dodatkowych, no to gdzieś muszą mieszkać, więc y, rozwój y, takiego ośrodka jest ogromny. A ja myślę,
No i też dla samego biznesu, no jednak ten, tą instytucję tych żołnierzy jakoś tam trzeba utrzymać, tak? To jest jedzenie, to jest kwestia no, wielu innych tak naprawdę lokalnych biznesów, które teraz się z tego utrzymują. No to samo zresztą widzimy no, w Niemczech, tak?
no ja myślę, że skok cywilizacyjny byłby no, wręcz niewyobrażalny, bo przede wszystkim rozmawiamy o high-techu i ciężkich pieniądzach, więc tutaj e, na każdym szczeblu wszyscy by poszli do góry, a ja myślę, że same targi i Kielce no, na znaczeniu były, zyskały bardzo dużo, mogłyby być nawet numer jeden i myślę, że można by było stworzyć, bo takie są rozmowy, jako największą bazę wojskową e, poza Stanami Zjednoczonymi.
To dzięki wielkie, Sebastian, za rozmowę.
Have a good day.
Have a good day. <laughs>
Jak sami zatem słyszeliście, Kielce, które położone są od Obic piętnaście kilometrów dalej z połączeniem ekspresowym, goszczą co roku trzecie największe targi zbrojeniowe w Europie. Obecność takiego lotniska pomogłaby nam ze strategicznymi transportami oraz utworzyłaby szansę dla firm wystawiających się na targach do szybszego przerzucania sprzętu na te targi. M S P O to trzydniowe wydarzenie będące jednym z największych salonów zbrojeniowych w Europie, które w dwa tysiące dwudziestym piątym roku osiągnęło rekordową skalę. Na powierzchni niemal czterdziestu tysięcy metrów kwadratowych zaprezentowało się osiemset jedenaście firm z trzydziestu pięciu krajów, przyciągając blisko trzydzieści dziewięć tysięcy odwiedzających i delegacji z czterdziestu dwóch państw. Podczas M S P O dwa tysiące dwadzieścia pięć podpisano szereg bardzo dużych kontraktów, które generują miliardy złotych wartości. Najważniejsze z nich to kontrakt na dwadzieścia trzy tysiące karabinków M S B S Grot, wart ponad trzysta siedem milionów złotych, z dostawami zaplanowanymi na lata dwa tysiące dwudziesty siódmy do dwa tysiące dwudziestego ósmego. Umowa na dostawę czterdziestu sześciu pasywnych stacji radarowych dla programu Narew, którą konsorcjum P G Z P I T Radwar zawarło za około pięć i osiem dziesiątych miliarda złotych oraz cztery kolejne umowy uzbrojeniowe zawarte przez Agencję Uzbrojenia, między innymi na miny przeciwburtowe, torpedy treningowe, specjalistyczne kontenery operacyjne dla samolotów F trzydzieści pięć i kilkaset bomb typu G B U trzydzieści dziewięć B. Kluczowe firmy obecne na M S P O dwa tysiące dwadzieścia pięć to zarówno krajowe P G Z, Fabryka Broni Łucznik z Radomia, P I T Radwar, Agencja Uzbrojenia, jak i międzynarodowe korporacje czy partnerzy technologiczni, na przykład Hanwha, generalnie wystawcy z U S A, Korei Południowej, Niemiec, Turcji, Francji i tym podobnych. Zatem ten aspekt także byłby dla Amerykanów niezwykle interesujący, zwłaszcza że targi mają być w najbliższym czasie jeszcze rozbudowywane. A jak wiecie, Amerykanie łączą wojsko z biznesem. Same Obice połączone są także z węzłami kolejowymi, co widać na tej mapie. Myślę, że ta lokalizacja powinna zostać poważnie wzięta pod uwagę, ponieważ naprawdę ma położenie strategiczne. W ostatnich miesiącach temat Fort Trump faktycznie wrócił do debaty publicznej i politycznej w Polsce. Prezydent Karol Nawrocki wprost stwierdził, że ma wielką nadzieję, iż uda się powrócić do tego pomysłu. A jeszcze wcześniej prezydent Andrzej Duda mówił, że głęboko wierzy w realizację projektu. O Fort Trump wspominał również były minister obrony Mariusz Błaszczak, wskazując, że powinna być część konsekwentnej strategii wzmacniania obecności U S A w Polsce. Mówią o tym także politycy tacy jak Michał Fogiel. Podkreśla on, że rozmowy z Amerykanami są możliwe i potrzebne, choć na razie brak konkretów. Wszystko wskazuje na to, że idea nie została zapomniana i w kontekście wojny w Ukrainie oraz rosnących napięć z Rosją może realnie wrócić na stół negocjacyjny. Mój gość w naszym wywiadzie zwrócił uwagę, że dobrym miejscem mogłyby być okolice Obic w województwie świętokrzyskim. Jak sami usłyszeliście, to teren oddalony od granic z Rosją i Białorusią, a jednocześnie położony w centrum kraju, co pozwalałoby na sprawne przemieszczanie wojsk w każdym kierunku. Takie usytuowanie bazy miałoby też przewagę logistyczną. W pobliżu znajdują się ważne szlaki komunikacyjne i rozwijająca się infrastruktura drogowa, a sama lokalizacja daje poczucie strategicznej głębi, której brakuje instalacjom położonym bliżej granic. Dajcie znać, co sami o tym pomyśle sądzicie. I jeśli podoba wam się ten pomysł, to pamiętajcie o podbiciu materiału, udostępnieniu oraz pozostawieniu subskrypcji. Z góry dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Cześć.